Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym odcinku powalczymy sobie troszeczkę z nowym Pokemonem na rajdach, czyli Groundonem. Już prawdopodobnie ekipa jest tutaj w lobby. Zobaczymy. Jak widzicie, pięćdziesiąt cztery C P, tysięcy C P. Powinno być bezproblemowo. Zobaczymy, czy będzie shiny, czy nie. Już idziemy powolutku sobie w stronę ekipy. Więc za chwilę, jak coś, to zaczniemy walkę. No dobra, już sobie stoimy na rajdzie. Już zaczynamy, osiem osób, także osiem kont. Jak widzicie, Jarkowy jest tutaj. Oj, oj, oj. Uh, ale mi się udało, na szczęście. Bo bym sobie wybrał party na bardzo feralnie. No dobra, lecimy i jedziemy. Powinno być. Widzę, jak to wygląda. A i ja mam tu psychiczny atak też tak, ale mam Solar Beama, także wow. Także, no dobra. Powinno, powinno nam się udać, chociaż ciężko idzie, no nie jest tak łatwo, by się można było spodziewać. Tu następny Solar Beam, tak, czyli jest to Pokemon z Solar Beamem. Dobra, już wodne teraz wchodzą Pokemony i już teraz widać, jak to elegancko nam schodzi. Jak widzicie, pierwszy idzie Vaporeon, dostał. Teraz następny Vaporeon. Zdążyłem mu skoczyć, także no trochę więcej mi się gdzieś nie powinienem uskakiwać. Widać, dobra. Wszystko ładnie idzie, już połowa rajdu, także spokojnie sobie poradzimy z tym w takim, w takim składzie, jakim teraz mamy. Czyli jeszcze czeka nas jeszcze jeden rajd na, na sąsied-, sąsiednim gymie, bo to trzy gymy są pod rząd. Dobra. Mm. Już ładnie idzie, połowa. Będzie chyba na pewno chyba na pewno będzie rejoin, tak czuję. Nie zdążę uskoczyć, to nie ma szans. Tu już rejoin jest. Nie, jeszcze jeden jest. Dobra. Czyli także jeszcze nie wszystko stracone. Dobra. sto dziewięćdziesiąt sekund, bez problemu. Trochę strat. O, jednak w moim wypadku będzie pierwszy. E, jeszcze jest Gyarados, który nie ma wodnych ataków. Niestety nie zwróciłem uwagi, którego brałem. Gyarados. Tu elektryczny atak. Solar Beam wszedł. Czyli tutaj już widzimy, że to będzie na pewno u mnie na koniec. Tak, rejoin. Trudno. Ja to już niepotrzebnie chyba wchodziłem, bo to już końcówka jest.
No dobra. Więc zaczynamy pierwszą turę łapania. Tak przy okazji, w roli ścisłości, ja już wcześniej łapałem pierwszy raz po dłuższym czasie, pierwszy raz łapałem e, właśnie Groundona. No i pierwszy raz, który w ogóle rzuciłem pierwszego Pokebola, patrzę, już jest shiny, także shiny Groundona już złapałem, ale miejmy nadzieję, że, że zrobimy to po prostu na odcinku. Niestety jest zwykły, ale nic straconego. Bardzo ładne C P widzę. Nie wiem, jakie jest maksymalne i nie wiem, jakie jest dobre. Excellent, proszę. Tutaj dosyć duży ten Pokemon.
Powiem ci tak, no jak na koszalin nie ma tutaj roboty.
Ja się przestałem interesować, ja się przestałem interesować, ja się odsunąłem i powiedziałem, że mam to w dupie.
Mhm.
Przestałem się interesować, tak?
Dobra.
I zaczynasz mądrzeć.
Teraz jak e, odbił? No powiem wam szczerze, że jestem bardzo ciekawy, czy uda nam się go złapać. No tutaj akurat na pewno, jeżeli chodzi o poziom łapania, różnica między łapaniem Kyogre'a a właśnie Groundona jest <laughs> niebo a ziemia, bo to nie da się go nie trafić. No chyba że odbije nam bola. Ale już siedzi. Siedzi. Aj nie, siedzi. Jednak nie. Zdążył mi w ostatniej chwili się. Cały czas tutaj się nam... O, bez problemu trafiamy ekscelenty, także podkręcone. Ale dla... <laughs> Właśnie tak zauważyłem, że szybciej mi wyskakuje, jak trafiam z ekscelentem niż, niż normalnie. Znowu jakaś większa szansa, czyli także tak mi się wydaje, że pierwszy raz raid w tej chwili będzie stratny, bo już ma linki, już ma linki stracone. Ciężka sprawa. Na szczęście jest jeszcze, na pocieszenie jest jeszcze jeden raid, gdzie możemy sobie go, jeżeli nam się nie uda go złapać, nic się nie stanie, bo mamy, tak jak mówię, jeszcze jeden raid. Dość ciężko będzie go tłuc, bo już mi wszystko tutaj popadało. A revive'ów też już na razie. Dobra, excellent. Siedzi czy nie siedzi? Mógłby siąść. Dwa pokebole. Chyba tracę nadzieję. O. Zdecydowanie wolę łapać takie Pokemon niż fruwające po całym ekranie. O! No pięknie. Pierwszy Pokemon, pierwszy raid dzisiaj zaliczony na plus, bo złapany. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Później niby strong. Tak więc pierwszy raid zaliczony, pierwszy, pierwszy jaki się udało, pierwszy właśnie zaliczony pod względem złapania, a także w roli ścisłości.
Żeby nie było. No jak widzicie, shiny Pokemon złapany miesiąc bodajże, albo dwa, dwa miesiące temu. Także tak on wygląda jako w wersji shiny. Miejmy nadzieję, że jeszcze nam się trafi. Dobra, w takim wypadku my widzimy się na tym drugim rajdzie za chwilkę, więc do zobaczenia za chwilę. No dobra, jesteśmy już na drugim rajdzie. Szybciutko sobie go zrobimy. Yy, miejmy nadzieję, że to będzie udana sztuka. Także lecimy. No, na pierwszy ogień od razu walne Pokemony. No widzę tutaj, że tu już będzie troszeczkę ciężej. No niestety z, z, w jednym z kont już je, został, że tak powiem, raid Pass już nie, no raid Passa nie można już zakupić. Skończyły się pieniążki, końsy. W tej chwili w takim wypadku jest siedem osób, wcześniej było osiem. A nie ma ten, znowu Solar Beam? To któryś raz z kolei atakuje raz z Solar Beamem. Świetnie. Czyli znowu będą schodzić poki na jeden strzał. Będzie trzeba się uskoczyć. Nie zamierzam tracić Pokemonów aż tylu. Dobra. Znowu Solar Beam. Pyk. Mocno. Dobra. I połowa rajdu zaraz będzie za nami. My powoli tracimy. Tracimy na razie trzy poki. Wydaje mi się, że chyba nie powinno być rejoina tym razem. A jednak będzie <laughs> rejoin. Bo już widzę, że są Gyaradosy. A te Gyaradosy nie są jakoś tam specjalne. Już naprawdę będzie trzeba trochę pochodzić jednak po tych, za tymi revive'ami. Mam Pokemony i mam masę Pokemonów do uleczenia. No dobra, pierwszy rejoin staje się faktem. A nie, jeszcze chyba? Tak, rejoin. Niestety. O ile w ogóle pójdzie mi rejoin. Coś tu jak zwykle z... Coś jest mi tutaj nie tak, niestety. No dobra. Będziemy musieli na chwilę przerwać. Bo muszę się... Coś mi tu... No będę musiał teraz dotrwać do końca bitwy, bo jak widzicie zbugowała mi się gra, więc... Albo mi się zbugowała, albo... Albo coś jeszcze gorszego. No jak widzicie, nic nie mogę robić. A nadal schodzi.
A jak ucieknę, to już chyba raczej nie będę mógł wejść do bitwy. No dobra, to, to w takim wypadku poczekamy, aż się wa- walka skończy. No i dobra, jakoś dotrwaliśmy. Nic się nie zmieniło w takim bądź razie. Przechodzimy do łapania. Tak niewiele tych malinek. dziesięć tysięcy, fajnie, dwanaście boli. Dobra, dobra. I zwykły. Także w dalszym ciągu drugiego na razie nie będzie. O, drugiego nie będzie na chwilę obecną. Trudno. Na pewno w tym, na pewno trochę spędzimy na tych rajdach. Bo zamierzam bardzo mocno się, zwłaszcza jutro. Jutro będzie właśnie trzygodzinne rajdy z Rajku, także, także trochę się będzie działo. Akurat jestem dobrze zaopatrzony. Myślę, że z takich dwudziestu rajdów powinienem w te trzy godziny y, zrobić. Tak myślę. Jest naprawdę dużo gymów, więc może czasowo się zmieścimy na dwadzieścia rajdów. Póki co łapiemy tego Groundona. No oczywiście. Nie może być inaczej. Zawsze do samego końca wy-, wycyckać pokebole i dopiero wtedy wsiądzie na ostatniego. O, proszę. To tym razem się udało. Tym razem się udało szybciutko. Wcale aż tak źle nie było. Widać dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć, czyli w miarę dobry. No dobra, widać, że a jednak mojej dziewczynie Patrycji się udało złapać shiny. O ile się udało złapać. No dobra, my się widzimy w następnym odcinku. Yy, subskrybujcie kanał i lajkujcie, jeżeli chcecie więcej materiałów. To także cześć.